Wolność to dla mnie taki stan, gdzie nie czuję żadnego dyskomfortu i cokolwiek robię, jestem świadomy konsekwencji, a mimo to to robię. Oficjalnie, według wszystkich dekretów, ludzie są wolni w wolnym kraju, ale jest to nie do końca tak, jak jest napisane, ponieważ są ograniczeni, nie wiem, telewizją, alkoholem, jakimiś używkami, nałogami. To wszystko ogranicza ich wolność. Kiedy chcę odzyskać swoją wolność, wtedy odchodzę na bok, spędzam kilka chwil sam, przemyślam swoje błędy, wyciągam wnioski, no i staram się nie popełniać tych błędów ponownie.
Myślę, że tak. Wolność nie jest warunkowana czasami, w których się żyje, ale czym innym. <laughs> Ale innymi czynnikami. Wolność jest to pokazanie własnego ja. Pokazanie siebie takim, jakim jest się naprawdę. Postępowanie według swoich poglądów, według swoich zasad. To jest wolność.
Dla mnie wolność to prawda, życie i postępowanie zgodnie z własnym sumieniem.
Wolność według mnie jest tożsama w pewien sposób z odpowiedzialnością, ponieważ wolność bez odpowiedzialności przeistacza się w swawolę, a swawola już jest wypaczeniem i tego wypaczenia nie możemy nazwać wolnością sensu stricte. Doskonałym przykładem będzie Jan Nowak-Jeziorański, bohater II wojny światowej, który przez swoją działalność w ramach Radia Wolna Europa propagował wolność na całym świecie. To dzięki niemu głos Europy docierał do naszego kraju i to dzięki niemu Polska mogła na arenie międzynarodowej ukazywać wartości, które według niej były najważniejsze. Wolność jest według mnie największym darem, jaki otrzymaliśmy, ale jednocześnie jest największym wyzwaniem, jakie stoi przed człowiekiem. Wolność i wolna wola odróżniają nas od zwierząt i to dzięki temu możemy unikać działania pod wpływem instynktów i żądz. Ale wolność bez odpowiedzialności nie jest wartością, bo wolność i odpowiedzialność muszą współistnieć, ponieważ w wolności bierzemy odpowiedzialność za drugiego człowieka. To właśnie ten rodzaj wolności jest tym, jaki powinien być propagowany, ponieważ tego typu zachowania mogą zapewniać rozwój świata, mogą zapewniać rozwój społeczeństwa, bo odpowiedzialność w wolności jest warunkiem stworzenia dobrego społeczeństwa obywatelskiego.
Czym jest wolność? Wolność to przede wszystkim możliwość bycia sobą samym, autentycznym, takim, jakim jesteśmy naprawdę. No, wszystkie nasze zachowania Ze świata przyjmujemy zachowania i dobre, i złe. Te złe powodują to, że tracimy jakąś część naszej wolności. Kwestia tego, co czujemy w sercu, jest tak naprawdę ważna. Jeżeli czujemy, że coś, jakiś element naszego zachowania jest niewłaściwy, to wtedy czujemy, że tracimy tę wolność. Tak naprawdę samoświadomość jest bardzo ważna tutaj w tym wypadku. Tak naprawdę to my sami decydujemy o tym, w jakim stopniu jesteśmy wolni.